Radio RSC w odwiedzinach w parowozowni w Skierniewicach. Razem ze mną pan Andrzej Paszke i Polskie Stowarzyszenie Miłośników Kolei. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor. Bardzo się cieszymy, że Państwo do nas przyszliście.
My zawsze tutaj z radością przychodzimy i mam też nadzieję, że z wielką radością i z wielkim zaciekawieniem 4 października tutaj wiele osób przyjdzie, ponieważ nadzwyczajny dzień otwarty, pięknie nazwany Urodziny Wiedenki. Co to za urodziny? Które to urodziny? Czym jest ta nasza Wiedenka i dlaczego warto przyjść w sobotę do parowozowni?
Właśnie trzeba powiedzieć nie kim, ale czym jest Wiedenka. Tak pieszczotliwie nazywamy kolej warszawsko-wiedeńską. Przebiegała ona, no zaraz będzie dygresja, przebiegała z Warszawy do Maczek, dzisiaj to jest dzielnica Sosnowca. Warszawsko-wiedeńska kolej, droga żelazna warszawsko-wiedeńska, pojawiła się również w Skierniewicach i stąd ważne jest, żebyśmy dostrzegli, że to 180 lat temu przyjechał do Skierniewic pierwszy pociąg parowy. Ten 4 października to jest taka data troszeczkę przybliżona, bo tak naprawdę pierwszy rozkładowy pociąg kolei warszawsko-wiedeńskiej przyjechał do Skierniewic 1 października. No ale 1 października wypada w połowie tygodnia, to nie jest czas do relaksu, do świętowania, raczej do pracy, a zrobimy te spotkanie i urodziny Wiedenki zrobimy w sobotę, 4 października. Dla Skierniewic myślę, że to jest bardzo ważna sprawa, bo przecież proszę popatrzeć, jak okoliczne miasta wyglądają, które nie mają kolei. A kolej w Skierniewicach, kiedy się pojawiła, miasto zaczęło się bardziej dynamicznie rozwijać. No i to jest chyba dla Skierniewic wielka wygrana. Faktem jest, że pomógł tutaj pałac, gdzie urzędował namiestnik cesarski, książę Iwan Paskiewicz. No i chodziło również o to, żeby tutaj łatwy był dojazd, żeby z Księstwa Łowickiego można było zboże wozić do Wisły i potem do Gdańska spławiać, więc wybudowano również odnogę łowicką na życzenie specjalne Rady Administracyjnej, która pełniła coś w rodzaju, funkcję taką, coś w rodzaju rządu. I te Skierniewice, kiedy się pojawiły na szlaku kolei warszawsko-wiedeńskiej, to były wykorzystywane bardzo często przez Paskiewicza. Tutaj przyjeżdżał do Skierniewic, do pałacu. To tak to wyglądało z tą koleją w Skierniewicach. Więc uważam, że jest to ważna, bardzo ważna data, bardzo ważna rocznica. No i Skierniewice powinny to docenić i świętować, cieszyć się.
I co ważne, parowozownia w Skierniewicach pozwala na świętowanie i naukę historii o parowozowni, o kolei już od najmłodszych pokoleń, bo w sobotę ta opowieść, którą teraz pan Andrzej tutaj nam przepięknie snuł. Na pewno do starszych trafi, ale wiemy, że są też dzieci, które się bardzo interesują koleją i one też w sobotę znajdą coś dla siebie, bo w programie między innymi Dziecięca kolejka parkowa Stowarzyszenia Nadwarciańska Kolej Drezynowa. Bardzo trudna nazwa, ale wydaje mi się, że to może być przednia zabawa.
Ja myślę, że będzie przednia zabawa, tym bardziej, że tutaj kiedyś mieliśmy ze 2 czy 3 lata temu taki festyn i ta kolejka była. I ponieważ się cieszyła dużym, dużym wzięciem, dużą popularnością, no to chcieliśmy jeszcze raz powtórzyć to. I kolejka ma przyjechać, tylko że wszystko zależy od jednej najważniejszej sprawy. Pogody, od pogody oczywiście. I tutaj mówimy również o starych samochodach, pokaz starych samochodów, pokaz pociągu stuletniego. I to wszystko, co jest na zewnątrz, pod gołym niebem, no to niestety zależy od pogody. Nawet nam samochodziarze powiedzieli, że jak będzie padało, to my nie przyjeżdżamy, bo tam jest jeden kabriolet, więc niby on ma naciągany dach, ale to jest pojazd ponad stuletni, drugi jest chyba 119-letni, więc to są zdecydowanie zabytki samochodowe. No i na właściciel na przykład no nie chce narażać na deszcze takie pojazdy.
I to tylko pokazuje, że kolej jest zawsze pewniejsza niż samochód, bo kolei deszcz nie straszny. Więc na pewno pociągi też będzie można oglądać, pociągi, parowozy będzie można oglądać na terenie parowozowni. Co też ważne, nie zamykacie się na świętowanie dla wybranej grupy odbiorców, bo udział w tym wydarzeniu jest bezpłatny.
Udział jest bezpłatny i udział jest dla wszystkich skierniewiczan i dla wszystkich gości skierniewiczan i gości Skierniewic, o tak bym to określił. Zapraszamy od godziny 11. Tutaj z godzinami i minutami będzie ciekawostka, bo chcemy, żeby Państwo do nas przyszli właśnie o 11 w sobotę, kiedy zaczynamy nasz dzień, nadzwyczajny dzień otwarty. A ponieważ honorowym patronem tego wydarzenia jest prezydent Skierniewic, pan Krzysztof Jażdżyk, to chcemy, żeby pan prezydent otworzył tę uroczystość dokładnie 15 po 11. No i wtedy dopiero zaczniemy. Będzie pewno parę słów o Wiedence. No i będzie jeszcze coś, co na urodziny powinno być. Podobno coś smacznego, coś słodkiego, coś miłego. No, zobaczymy, co to będzie.
I nie będzie to wuzetka, bo tu już dzisiaj <laughs> wyjaśnialiśmy, że to ciastko wcale nie jest nazwane na cześć kolei warszawsko-wiedeńskiej.
I nie. Absolutnie. Myśleliśmy o tym, żeby zrobić sernik wiedeński albo sernik po wiedeńsku i tak byśmy mogli częstować. Ale na pewno to nie będzie wuzetka, bo wuzetka to zupełnie skądinąd się to wzięło, tak.
Proszę dokładnie słuchać pana Andrzeja i wolontariuszy parowozowni, którzy mają wiedzę i wyjaśniają wszelkie fakty i mity. Mnie koledzy wkręcali w WZ, Ale że ja lubię zadawać pytania, to dopytałam. Czekamy na ten słodki poczęstunek i to jest bardzo ważne, drodzy Państwo, starajmy się być punktualni, bo my strasznie nie lubimy, jak pociągi się spóźniają, a okazuje się, że pociągi też nie lubią, jak i my się spóźniamy na tak ważne uroczystości.
No to zresztą współgra ze sobą, bo jak my się spóźnimy na pociąg, to nie pojedziemy, więc to też tak to wygląda. Liczymy na to, że będziecie Państwo punktualnie i że wszystko nam się uda. I jeszcze wiecie Państwo, na co liczymy? Liczymy na to, że będzie pogoda. Że będzie piękna, październikowa, jesienna, ale słoneczna i cieplutka pogoda. Tak sobie bardzo byśmy życzyli.
Myślę, że nawet jeśli pogoda by nie dopisała, to dopisują wolontariusze parowozowni, ludzie, którzy są tutaj zaangażowani w 100%, jak nie 120% i to Państwo tworzycie tą szczególną atmosferę parowozowni, że tutaj chce się przyjeżdżać i chce się świętować. I mam nadzieję, że w sobotę 4 października nie zabraknie też tych, którzy chcą się uczyć o tym, co działo się 180 lat temu w Skierniewicach i co ma przełożenie cały czas na współczesność.
Będziemy opowiadali również o tym, jak ta kolej się w Skierniewicach znalazła, gdzie się zatrzymała, bo to prawie że na wysokości naszej obrotnicy, tylko że po drugiej stronie torów. Przypomnimy o tym, jak to zachwycali się warszawianie, że można te 7 mil z Warszawy do Skierniewic w ciągu prawie godziny przejechać i zjeść śniadanie w Warszawie, potem wizytować Skierniewice, oglądać tutejsze gaje, tutejsze pałace, a potem wrócić do Warszawy, pójść do teatru, zjeść kolację i to wszystko można w jeden dzień zrobić, a powozami byłoby trzeba troszkę dłużej na to poświęcić, więcej czasu poświęcić.
O tym będzie można słuchać m.in. 4 października, choć tych dni otwartych w roku kalendarzowym jest znacznie więcej. Jednak zima trochę ogranicza nam możliwości odwiedzania parowozowni, ale mamy jeszcze 5 października wyjątkowy dzień otwarty i na ten też zapraszamy.
To jest ostatni dzień otwarty w tym sezonie. 5 października to niedziela i to będzie już zupełnie ostatni oficjalny dzień otwarty w parowozowni Skierniewice, bo po prostu kończymy sezon. Zaczyna się zima, tutaj hala jest nieogrzewana, pomieszczenia nie są ogrzewane i to nie jest już czas do zwiedzania. Będzie troszkę uboższy program, bo będzie działała kolejka ta ogrodowa, taka malutka kolejka jeżdżąca wśród traw i krzewów. Będzie oprowadzanie z przewodnikiem, chyba 2 razy w ciągu otwartego dnia. No i jeszcze będzie można zobaczyć w hali wachlarzowej nasz tabor, który po sobocie zostanie ładnie schowany tam i będzie można sobie oglądać już pod dachem w razie gdyby padało. Ale cały czas chcemy słońca i ciepła.
Ja tego życzę z całego serca i pozostaje mi tylko powiedzieć do zobaczenia w sobotę.
Zapraszamy. Do zobaczenia. Liczę na Państwa.